W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi duszo moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy. Potem wróciła do domu.
Jest rzeczą oczywistą, że Matka Najświętsza jest błogosławieństwem dla naszych domów. Kiedy widzimy ją, jak wchodzi do domu Elżbiety, jak ją pozdrawia, jak porusza się dzieciątko w łonie Elżbiety, jak Duch Święty zstępuje na Elżbietę i w jaki sposób potem się wypowiada. I kiedy słyszymy słowa Magnificat, to wiemy, że Matka Najświętsza na dwa sposoby jest błogosławieństwem dla naszych domów. Jest błogosławieństwem dlatego, że pokazuje nam, że wszystko należy złożyć, całą nadzieję, całą ufność trzeba złożyć w Panu Bogu i wtedy człowiek śpiewa całym życiem hymn Magnificat, ale równocześnie z pierwszego czytania widzimy, że Maryja jest tą, która pokonała smoka starodawnego. Ona zaproszona do naszych domów jest ochroną przed atakiem złego ducha. Potrzebujemy takiej ochrony. Matko Najświętsza, prosimy Cię, opiekuj się naszymi rodzinami.